Cześć, z tej strony Jake i dzisiaj Blue Oyster Cult. Nie, Oyster, Blue Oyster Cult. City on Flames with Rock and Roll.
Fantastyczny riff, naprawdę świetny. Mm, przy okazji odsyłam do Blue Oyster Cult, bo to jest góra, góra naprawdę świetnych, świetnych riffów, świetnych kawałków, świetnej muzy. Niestety zespół stał się trochę zespołem jednego hitu, czyli Don't Fear the Reaper, ale to jest też świetny kawałek mm, i też chyba będzie spoiler. Także no i przechodzimy do mm, rzeczonego tytułowego riffu. Gitara E-standard, tak jak zawsze. E, I mamy kawałek w fis. I teraz wolniej. Tak mniej więcej by było. E, no i co? Po kolei lecimy. E, tempo jest mniej więcej osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć. Także grając z metronomem, pierwsze trzy dźwięki, czyli na E, fis, A i fis, próg drugi, piąty, drugi, wychodzi nam na raz, na dwa i na trzy. Potem jest cztery, tu jest pauza i na raz też jest pauza i dopiero dosłownie kawałek za raz, chyba to jest na I, Tomek mnie poprawi, jak źle mówię. <laughs> um, wchodzimy z drugą częścią riffu, tą szybszą. Drugi, piąty, A. Trzeci, czwarty, D, czwarty. Tą strunę e, D na czwartym progu, mm, cóż, sugeruję palcem serdecznym łapać. Można to robić w ten sposób albo w ten sposób. Znaczy się tak. Jak jest wam wygodniej. Proponuję tak najpierw. I dalsza część. Wracamy z tego miejsca na strunę A na próg trzeci, czwarty. I tu już przygotowujemy się do zagrywki, która jest mniej więcej dwa razy. Mamy trzeci, czwarty na A i na D na drugim progu. Więc jeszcze raz.
Raz, dwa. Ten motyw jest dwa razy. Cała druga część. Wszystkie gramy jakby w takich samych wartościach rytmicznych. I potem jak już przechodzimy po tym, robimy pull offa z trzeciej, e, z trzeciego progu na strunie A na drugi. Tu uderzamy tylko na trzecim. Puszczamy na drugi i drugi puszczamy na pustą A. To jest nieco szybciej niż tamte. W ten sposób. I potem przechodzimy na strunę E. Drugi próg. Potem pusta E. I potem cały riff mamy od początku. Chyba tyle.